Witam na trzecim filmie na moim kanale. Na samym wstępie chciałbym podziękować za wszystkie subskrypcje. Dziękuję za zaufanie każdemu, kto zdecydował się zasubskrybować mój kanał. Dziękuję też za wszystkie wyświetlenia i polubienia, a także komentarze. Jednocześnie mam prośbę, jeśli ktoś chciałby pomóc mi w podniesieniu jakości filmów, czy też może chciałby podsunąć jakiś temat, zachęcam do kontaktu. Przechodząc już do samego odcinka, czym jest właściwie PTN? PTN jest to skrót od słów Polskie Towarzystwo Numizmatyczne, a więc stowarzyszenia, w którego centrum zainteresowania znajduje się numizmatyka, a także szeroko pojęta nauka. Musimy pamiętać, że numizmatyka jest nauką pomocniczą historii, która ma na celu badanie przeszłości przy wykorzystaniu monet czy też różnego rodzaju banknotów. Przechodząc do historii tego stowarzyszenia, można powiedzieć, że historia rozpoczęła się w XIX wieku. Pierwsze towarzystwo założone zostało w Krakowie. Wraz z czasem pojawiały się struktury, a także pojawiały się towarzystwa w innych miastach i w pewnym momencie nastąpił przełom i podjęto decyzję o stworzeniu jednego stowarzyszenia na całą Polskę. Przechodząc już do konkretnych oddziałów czy też kół, można wskazać miasta, w których znajdują się po prostu kluby sympatyków. Oddziały są to po prostu większe jednostki, które posiadają większą liczbę członków, natomiast koła są mniejszymi podmiotami. Jeśli jesteśmy zainteresowani, chcemy dowiedzieć się, jak to właściwie wygląda, co tam się dzieje, można wybrać się na spotkanie, zobaczyć, czy w naszym mieście jest takie stowarzyszenie i przyjść na spotkanie. Na stronie jest wskazany dzień, w którym odbywa się spotkanie, a także miejsce. Natomiast przechodząc do samego członkostwa, co daje członkostwo Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego? Członek, jak możemy przeczytać na stronie, ma prawo uczestniczyć w życiu towarzystwa. Moim zdaniem oznacza to tyle, że możemy brać udział czynny bądź też bierny w różnego rodzaju wydarzeniach, które organizuje stowarzyszenie, czy też w zwykłych spotkaniach, które odbywają się w naszym mieście. Interesujące na pewno jest to, że możemy kupować literaturę numizmatyczną. I z mojego punktu widzenia miałem okazję widzieć kilka książek. Jest to ciężka literatura dla osoby, która nie ma do czynienia z tym. Natomiast myślę, że jeśli jesteście zainteresowani jakimiś konkretnymi monetami, warto jest sięgnąć po literaturę i ugruntować swoją wiedzę. Można dowiedzieć się wiele ciekawych rzeczy o miejscu naszego zamieszkania. Być może tam właśnie była jakaś mennica, która produkowała różnego rodzaju monety.
Natomiast uczestnictwo w takim towarzystwie wiąże się z opłatą składki, która wynosi 90 zł. Dzięki uprzejmości jednego z moich znajomych, który właśnie jest członkiem stowarzyszenia, mogłem również zobaczyć na legitymację takiego stowarzyszenia. Jest to plastikowa legitymacja, która ma swój numer, a także wskazanie, w jakim oddziale dany członek działa. Na odwrocie legitymacji można przeczytać, że Polskie Towarzystwo Numizmatyczne prosi o pomoc okazicielowi legitymacji w uzyskaniu bezpłatnego wstępu do muzeów, obiektów zabytkowych i bibliotek. Należy powiedzieć, że nie ma takiego przepisu, który by wymuszał na muzeach czy też innych instytucjach kultury, żeby respektować tą legitymację, natomiast leży to w dobrej woli właśnie osób zajmujących się danym podmiotem kultury, czy też po prostu osób, które dokonują różnego rodzaju selekcji osób wchodzących. I każda legitymacja ma 5 miejsc na specjalne znaczki potwierdzające uczestnictwo. Przechodząc już do podsumowania filmu, czy warto być w takim stowarzyszeniu? To wszystko zależy, co chcemy robić. Jeśli interesuje nas bulion, monety bulionowe, z tego co udało mi się ustalić, raczej nie jest to dobre miejsce, gdyż numizmatycy nie przykładają większej wagi do tego rodzaju monet. Natomiast jeśli interesuje nas historia, a szczególnie może miejsce, w którym mieszkamy, czy też jakiś okres historyczny, na pewno warto jest udać się do takiego miejsca, bo możemy zdobyć dużo wiedzy, która jest po prostu niedostępna w innych miejscach. Pomimo że mamy dostęp do internetu, są pewne rzeczy, szczególnie w zakresie informacji lokalnych, które mogą nie znajdować się w internecie. W stowarzyszeniu też można spotkać wiele osób, które przez dłuższy czas zajmują się monetami, na przykład przez 30 czy 40 lat, a także osoby, które zawodowo związane są właśnie z tego rodzaju dyscyplinami naukowymi. Nikogo nie zachęcam oczywiście do dołączenia do tego stowarzyszenia, natomiast jako ciekawostkę chciałem pokazać, że coś takiego istnieje. Może ktoś więcej o tym poczyta, może ktoś zacznie interesować się czy to monetami, czy ogólnie szeroko pojętą historią. Jest to na pewno ciekawe hobby, które pozwoli nam samemu się rozwijać. Dziękuję za uwagę i jeśli ktoś dotrwał do końca, to też proszę o jakiś kontakt, czy takie filmy też mają sens, czy jednak wrócić do filmów bezpośrednio z kamery, czy też nagrywanie ekranu jest swojego rodzaju opcją, którą można wykorzystać w przypadku takich właśnie filmów jak dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnym filmie.